Godzina czternasta, więc zaczynamy. Witam serdecznie. Moje nazwisko Zdzisław Kryściak i mam przyjemność dzisiaj poprowadzić kolejną edycję spaceru po cmentarzu katedralnym i ewangelickim. Jeśli chodzi o te spacery, to pomysł zrodził się siedemnaście lat temu, bo jeden rok musieliśmy odpuścić ze względu na pandemię. To jest szesnasta edycja. Troszkę wcześniej niż Kwesta i potem dlatego rok później postanowiliśmy, że te spacery będą taką formą podziękowania dla wszystkich, którzy włączyli się gdzieś w kwestę, wrzucili swój grosik albo stali przy kweście, żeby przy okazji dowiedzieć się troszeczkę na temat historii łowickich cmentarzy i osób z tymi cmentarzami, jakkolwiek by to zabrzmiało, związanych. Bo przecież, żeby poznać historię jakiegoś miejsca, to najłatwiej zaczynać właśnie od cmentarzy, bo to są ci ludzie, którzy dane miasto, dane środowisko tworzyli. Dzisiaj też będziemy sobie tutaj wędrować, ale w większości od razu odpowiem, że jako że w pewnym sensie opuszczany był troszeczkę cmentarz ewangelicki w ostatnim czasie, to dzisiaj przede wszystkim skoncentruję się na cmentarzu ewangelickim i parę ciekawych postaci, miejsc pochówków zobaczymy właśnie na tym cmentarzu. Jeśli chodzi o samą, że tak powiem, ideę, to tak jak powiedziałem, zrodziła się siedemnaście lat temu jako spacery pod tytułem Pokój ich cieniom. To akurat zapis z jednego z nagrobków tutaj na naszym cmentarzu. Żeby w paru zdaniach dosłownie przybliżyć historię cmentarzy i cmentarza tego, to warto sięgnąć dość daleko, bo musimy sięgnąć do czasów, nazwijmy to jeszcze takich średniowiecznych, gdy pierwsze cmentarze powstawały przy kościołach parafialnych. Ale przy tych kościołach parafialnych proszę o tym pamiętać, że chowani byli tylko ci, którzy posiadali tak zwane prawo miejskie. Nie można było tam pochować kogoś na zasadzie żebraka, włóczęgi, czy, uwaga, ciekawostka, nawet aktora. Dzisiaj aktorzy nam mówią, jakie szampony, pasty do zębów mamy używać i tak dalej, reklamy, duże pieniądze, a kiedyś, jeśli zdarzyłoby się, że umierał w tym mieście, nie posiadał prawa miejskiego, to tak zwany psi pochówek, czyli poza granicami miasta, bo nie mogli być pochowani na cmentarzu parafialnym. Tak się działo, proszę Państwa, właściwie do końca wieku osiemnastego, bo wówczas po, po raz pierwszy we Francji w latach sześćdziesiątych wieku osiemnastego zaczęto wyprowadzać cmentarze poza granice miasta, czyli ze względów sanitarnych, epidemicznych, bo coraz częściej, że tak powiem, trzeba było przekopywać cmentarze dookoła kościoła. Ten plac dookoła się nie zmieniał, a ludzi przybywało, więc Jak się przekopywało, to natrafiało się na szczątki jeszcze poprzednich pochówków. One były składane w tak zwanych osariach czy kostnicach, jak to dzisiaj nazywamy. No ale to stwarzało kolejne zagrożenie epidemiczne. I w związku z tym postanowiono, po raz pierwszy, jak powiedziałem, we Francji, jak dobrze pamiętam, to był rok tysiąc siedemset sześćdziesiąty siódmy, gdy we Francji wyprowadzono cmentarz poza granice miasta. Jeśli chodzi o Polskę, to takie zalecenia czy dekrety wydał arcybiskup gnieźnieński, arcybiskup ostrowski i działo się to dokładnie w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku. A jako że Łowicz był miastem arcybiskupim, to od razu tutaj w tym mieście został założony, niekiedy mówi się, że pierwszy cmentarz założony w polu. Tam taka dyskusja jest, bo Płock ma mniej więcej w tym samym czasie, też tysiąc siedemset osiemdziesiąty rok, pierwsze takie pochówki tutaj. Odbyło się to w formie takiej procesji uroczystej i tak dalej. Sam fakt tego, że wyprowadzano cmentarz poza granice miasta, był, nazwijmy to jeszcze takim dodatkowym czynnikiem postrzeganym przez ludność negatywnie, no bo dotychczas w tradycji zapisane było, że poza granicami miasta to ci, którzy nie mieli prawa miejskiego, a tutaj raptem wszystkich mamy wyprowadzać i chować właśnie na takim cmentarzu. No więc spotykało się to z różnymi protestami, ale przykład duchowieństwa, czyli tych, którzy wcześniej byli jak najbliżej ołtarza głównego, bo też wierzono, że czym bliżej, nazwijmy to, prezbiterium ołtarza, to tym krótsza droga tam do nieba. Więc no, jak zaczęto dygnitarzy kościelnych chować na tych cmentarzach w polu, to również, że tak powiem, i społeczność danych miast, no, nazwijmy na to, przystała. I taki pierwszy cmentarz w polu powstał w Łowiczu, proszę Państwa, przy dzisiejszym kościółku Świętego Leonarda. Na pewno każdy kojarzy kościół Świętego Leonarda albo Świętej Małgorzaty. Przy Alejkach Sienkiewicza, tam gdzie dawniej Okrąglak był taki maleńki kościółek, to ten cmentarz ciągnął się aż do mniej więcej boiska szkoły podstawowej numer jeden. Tak na marginesie to nawet podobno jak boisko było przygotowywane i kopano, to tam jeszcze natrafiano na szczątki pochówki właśnie z tego cmentarza. To był rok, jak powiedziałem, tysiąc siedemset osiemdziesiąty, ale jako że no, miasto się rozwijało, to już w tysiąc osiemset dwudziestym właściwie cmentarz znalazł się zbyt blisko miasta i trzeba było ten cmentarz, nazwijmy to, wyprowadzić gdzieś dalej. I drugi cmentarz w kolejności, warto o tym wiedzieć, bo niektórzy tam gdzieś wspominają o ewangelickim, że jest najstarszy. No nie, nie jest najstarszy. Natomiast drugi cmentarz powstał, proszę Państwa, jeśli ktoś kojarzy, gdzie jest ulica Listopadowa. Za trasą poznańską tam jest cmentarz z kwaterami wojskowymi, a po sąsiedzku jest stary cmentarz nazywany cmentarzem prawosławnym. Ale ten prawosławny cmentarz pierwotnie był cmentarzem rzymskokatolickim dla obu parafii, dla parafii kolegiackiej i parafii Świętego Ducha.
No, ze względu na to, że położenie tego cmentarza w przeciwległej stronie dla parafii Świętego Ducha, to jakby tak popatrzeć, to w linii prostej może ze trzy i pół kilometra, a uliczkami to ze cztery z hakiem by wyszło. No to w niedługi czas potem postanowiono cmentarz Świętego Ducha założyć bliżej parafii i powstał on w tym miejscu, w którym istnieje dzisiaj, i był to rok tysiąc osiemset dwudziesty trzeci. Natomiast ten cmentarz jeszcze jako kolegiacki funkcjonował tam, gdzie jest cmentarz prawosławny, aż do momentu, gdy pochowano tam, jak to wspomina Romuald Oczykowski, kronikarz naszego miasta, że pochowano tam niejakiego Kaczurę wyznania prawosławnego, a jako że w ziemi świętej, w ziemi przeznaczonej na cmentarz parafii kolegiackiej pochowany został prawosławny, no to wówczas parafia zaczęła zabiegać o nowe miejsce spoczynku i tym nowym miejscem spoczynku ostatecznie stał się ten cmentarz. Ten, który został założony w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku i od tego tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku rozrastając się, ale pełni swoje funkcje do dzisiaj, bo pierwotny cmentarz właściwie sprowadzał się tylko do tej alei, którą widzimy równolegle do alei głównej, z drugiej strony również aleja i biegnące w stronę dzisiejszej kaplicy. To była cała, że tak powiem, strefa pierwszego cmentarza. Potem dopiero dołączono tą strefę tak zwaną od Wesołej. Dziwnie brzmi przy cmentarzu, mówiąc, że od Wesołej, bo tam była taka karczma, która się Wesoła nazywała. A poza tym z drugiej strony dołączono jeszcze to od strony Blichu. No i w ten sposób, że tak powiem, ten cmentarz się znacząco rozrósł. Natomiast proszę pamiętać o tym, że te najstarsze nagrobki, jak będziemy szukać, to właśnie w tych dwóch przede wszystkim pasach one będą tutaj dostrzegalne.